Codziennie pomagała starszemu mężczyźnie, nawet nie wiedząc, że patrzy prosto w oczy swojemu przeznaczeniu. Ale kiedy pewnego dnia do kawiarni weszli prawnicy z ochroną, wszystko, co znała, runęło w jednej chwili. Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Każdego ranka, zanim słońce w pełni wzeszło nad miasteczkiem, mała kawiarnia przy rogu ulicy już tętniła życiem. Zapach świeżo mielonej kawy mieszał się z aromatem cynamonowych bułeczek, a dźwięk dzwonka nad drzwiami był dla Emi, młodej kelnerki, początkiem codziennego rytuału. Miała zaledwie 24 lata, ale życie nauczyło ją pokory, pracowała po 10 godzin dziennie, odkładając każdy grosz na studia pielęgniarskie, o których od dawna marzyła. Jednym z jej stałych klientów był starszy mężczyzna, zawsze ten sam stolik przy oknie, zawsze ta sama czarna kawa bez cukru i zawsze ten sam uśmiech, choć skryty pod zmarszczkami i siwymi brwiami. Nikt nie znał jego imienia. Wszyscy wołali go po prostu pan Henryk. Przychodził codziennie o tej samej porze, zama kawę i tost, a potem siadał w milczeniu, patrząc przez szybę na ulicę, jakby czekał na coś, co już nigdy nie miało nadejść. Emma, mimo że była zajęta, zawsze znajdowała chwilę, by z nim porozmawiać. Czasem przynosiła mu świeże kwiaty z pobliskiego targu, innym razem po prostu uśmiechała się, widząc, że stary mężczyzna ma gorszy dzień. Zauważyła, że jego dłonie drżą coraz mocniej, a kroki stają się coraz cięższe. Wiedziała, że jest samotny, w jego oczach widać było smutek człowieka, który stracił więcej, niż był w stanie powiedzieć. Pewnego dnia, gdy Emma zauważyła, że pan Henryk zapomniał portfela, bez wahania zapłaciła za jego śniadanie z własnej kieszeni. Nie martw się, odrobisz to następnym razem, powiedziała z uśmiechem, ale mężczyzna tylko skinął głową i ścisnął jej dłoń. W jego oczach pojawiły się łzy, tak szczere, że przez chwilę Emma poczuła, jakby patrzyła w duszę kogoś, kto przez lata nie doświadczył prawdziwej życzliwości. Od tego dnia zaczęli rozmawiać więcej. Okazało się, że pan Henryk był kiedyś właścicielem wielkiej firmy transportowej, ale po śmierci żony i syna sprzedał wszystko i zamieszkał w małym mieszkaniu nieopodal. Nie szukał współczucia, nie narzekał, po prostu chciał codziennie napić się kawy i usłyszeć od Emin dzień dobry, panie Henryku. Czas mijał, a między nimi narodziła się niezwykła więź, nie taka jak między klientem a kelnerką, ale jak między dwojgiem ludzi, których los połączył w odpowiednim momencie. Emma przynosiła mu śniadanie nawet wtedy, gdy nie miał siły wstać z krzesła, a on w zamian zostawiał jej małe liściki, krótkie zdania o wdzięczności, o tym, że jej uśmiech to dla niego ostatni promień słońca w codziennym mroku. Jednak pewnego ranka, gdy słońce wzeszło tak samo jak zawsze, pan Henryk nie przyszedł. Emma czekała. Minęła godzina, potem dwie.
Stolik przy oknie pozostał pusty, a w powietrzu zawisło dziwne napięcie. Serce dziewczyny zaczęło bić szybciej, gdy zauważyła, że starszy mężczyzna nie pojawił się już przez kilka dni. Nie wiedziała jeszcze, że to, co wydarzy się w następnych dniach, na zawsze odmieni jej życie. Bo pewnego ranka, zamiast Henryka, do kawiarni weszło czterech mężczyzn w garniturach i dwóch ochroniarzy w czerni. Wszyscy spojrzeli prosto na nią. Panna Emma Wójcik? Zapytał jeden z nich chłodnym głosem. Pan Henryk prosił, byśmy z nią porozmawiali. W całej kawiarni zapadła cisza. Emma stała oniemiała. Kawiarnia, w której każdego dnia panowała gwarna atmosfera porannych rozmów, nagle ucichła jak nigdy wcześniej. Spojrzenia wszystkich klientów zwróciły się na nią, młodą kelnerkę w prostym fartuszku, z dłońmi drżącymi od napięcia. Mężczyźni w garniturach, których aura sugerowała powagę i wpływy, podeszli bliżej. Jeden z nich wyjął kopertę, ozdobioną wytłoczonym złotym herbem i podał jej z szacunkiem, jakby trzymał w ręku coś wyjątkowo cennego. Pan Henryk Wiktor Nowacki zmarł 3 dni temu, powiedział jeden z prawników spokojnym tonem. Ale przed śmiercią zostawił dokładne instrukcje dotyczące pani. Słowa te spadły na Emmę jak grom z jasnego nieba. Poczuła, jak jej serce pęka na pół. Nie mogła uwierzyć, że ten starszy mężczyzna, którego codziennie widziała przy oknie, już nie wróci. Łzy napłynęły jej do oczu, a dłonie mimowolnie zaciśnięte na kopercie drżały. W środku znalazła list, pisany odręcznie, znajomym, lekko chwiejnym pismem. Droga Emmo, jeśli czytasz ten list, to znaczy, że moja kawa już wystygła po raz ostatni. Nie miałem nikogo, komu mógłbym zostawić to, co pozostało z mojego życia, oprócz ciebie. Dałaś mi coś, czego nie potrafiły zapewnić miliony złotych, człowieczeństwo, ciepło i sens każdego poranka. W moim biurku, w domu, który dobrze znasz z moich opowieści, znajdziesz coś, co chciałbym, abyś zachowała. Z wyrazami wdzięczności. Henryk. Emma przeczytała list kilkakrotnie. Głos jej się łamał, a łzy ściekały po policzkach. Wtedy jeden z prawników powiedział. Panna Wójcik, pan Nowacki zostawił pani w spadku swoją nieruchomość, pewne konto bankowe oraz fundację, którą powierzył pani opiece. Zatkało ją. Nie rozumiała, dlaczego właśnie ona, zwykła kelnerka, miałaby dziedziczyć cokolwiek po byłym milionerze. Prawnicy wyjaśnili, że Henryk przez lata prowadził firmę transportową wartą fortunę, ale po tragedii rodzinnej wszystko sprzedał i poświęcił się anonimowemu pomaganiu innym. Jego ostatnim życzeniem było, by osoba, która przypomniała mu, czym jest dobro, kontynuowała jego dzieło. Wszyscy w kawiarni słuchali w milczeniu.
Niektórzy wciąż nie wierzyli, że to dzieje się naprawdę. Emma miała wrażenie, że śni. Dopiero gdy zobaczyła czarny samochód z przyciemnianymi szybami i ochroniarzy stojących przed wejściem, zrozumiała, że to nie żart. Prawnicy zaprosili ją następnego dnia do willi Henryka, która, jak się okazało, stała pusta od lat. Emma zgodziła się, choć w jej głowie kłębiły się setki pytań. Wieczorem nie mogła zasnąć. Myślała o tym, jak często ludzie przechodzą obok siebie obojętnie, nie wiedząc, że proste dzień dobry potrafi uratować komuś duszę. Kiedy następnego ranka przekroczyła próg domu Henryka, uderzył ją zapach starych książek i wspomnień. W gabinecie na biurku leżał kolejny list, krótszy, lecz jeszcze bardziej osobisty. W tej szufladzie znajdziesz dowód, że dobro zawsze wraca. Otwórz, kiedy będziesz gotowa. Emma otworzyła szufladę. W środku znajdowała się mała, metalowa skrzynka i zdjęcie, młoda kobieta z dzieckiem, uśmiechnięta, w fartuszku kelnerki, wyglądająca dokładnie tak jak ona. Na odwrocie widniał napis. Twoja matka, 1999 rok. Świat na moment przestał istnieć. Emma zamarła, patrząc na zdjęcie, które wstrząsnęło całym jej istnieniem. Nie miała pojęcia, że pan Henryk znał jej matkę. A to, co odkryła w skrzynce, zmieniło wszystko. Emma siedziała w fotelu w gabinecie, a świat wokół niej zdawał się tracić sens. W dłoniach wciąż trzymała stare zdjęcie, jej matka, młoda, promienna, o tym samym spojrzeniu, które widziała codziennie w lustrze. Ale co wspólnego miała z Henrykiem? Czemu on miał jej fotografię? Drżącymi palcami otworzyła metalową skrzynkę, jak kazał list. W środku znajdowało się kilka pożółkłych dokumentów, stary pierścionek i kolejny list. Emmo, jeśli to czytasz, wreszcie nadszedł czas, byś poznała prawdę. Twoja matka, Maria, pracowała w mojej firmie wiele lat temu. Była jedną z najuczciwszych, najcieplejszych osób, jakie kiedykolwiek poznałem. Gdy mój syn popełnił błąd i skrzywdził ją, skrzywdził także ciebie. Przez lata próbowałem ją odnaleźć, ale gdy w końcu to zrobiłem, było już za późno. Pozostałaś tylko ty. Twoje nazwisko, twoje oczy przypomniały mi ją od pierwszego dnia, kiedy cię zobaczyłem. Emma wstrzymała oddech. Każde słowo wbijało się w jej serce jak nóż. Przeczytała list jeszcze raz, próbując zrozumieć jego sens. Skrzywdził ją jego syn, nagle wszystko nabrało sensu. Pan Henryk był ojcem mężczyzny, który porzucił jej matkę, gdy ta była w ciąży. Całe jej życie znała tylko połowę historii, matka nigdy nie mówiła, kim był jej ojciec. Teraz już wiedziała. Łzy zaczęły spływać po jej policzkach. Czuła gniew, żal i ulgę jednocześnie. W tej samej chwili zrozumiała, dlaczego Henryk tak często patrzył na nią z czułością, nie tylko widział w niej dobrego człowieka, ale też kawałek przeszłości, którą stracił. Przez cały ten czas próbował naprawić błędy swojego syna nie słowami, lecz czynami.
W skrzynce był jeszcze jeden dokument, akt notarialny powołujący do życia Fundację Marii Nowackiej, której prezesem miała zostać Emma. Celem fundacji było wspieranie samotnych matek i młodych kobiet w potrzebie, tych, które, tak jak jej matka, zostały zostawione przez los, ale nie straciły godności. Emma poczuła, jak w jej sercu rodzi się spokój. Nie bogactwo, nie dom, ale sens, to było prawdziwe dziedzictwo, które zostawił jej Henryk. Kilka tygodni później kawiarnia, w której pracowała, zamieniła się w małe centrum fundacji. Na szybie pojawił się napis: Fundacja Marii Nowackiej dla tych, które zasługują na drugą szansę. Ludzie z całego miasteczka przychodzili, by pomagać. Jedni oferowali pracę, inni wsparcie, a wielu po prostu przychodziło na kawę, tak jak dawniej robił to Henryk. A Emma, już nie kelnerka, lecz założycielka fundacji, każdego dnia siadała przy tym samym stoliku przy oknie, w miejscu, gdzie zawsze siedział on. Czasem wpatrywała się w pusty fotel naprzeciwko i szeptała: Dziękuję, panie Henryku. A może dziadku. Bo choć nigdy tego nie usłyszała z jego ust, w głębi serca wiedziała, on wiedział od początku, kim ona jest. Ostatnie słowa, jakie zapisał w swoim dzienniku, które prawnicy przekazali jej później, brzmiały: Dobro, które dajemy innym, jest jak poranna kawa, może wydawać się drobne, ale czasem wystarcza, by przywrócić komuś sens życia. I tak historia starego mężczyzny i młodej kelnerki stała się legendą w miasteczku. Nie o bogactwie, lecz o człowieczeństwie. O tym, że nie trzeba mieć wiele, by dać komuś wszystko.